Cześć, tu Marcin z Rodzicewbiegu. Dziś robimy porównanie. Porównanie trzech fajnych modeli przyczepek rowerowych, czyli po kolei. THULE Chariot Cab dwa po liftingu, Qeridoo Kidgoo dwa w kolorystyce Navy Blue oraz Wike Premium Double. Jeśli chodzi o różnicę, to zwróćcie uwagę, że tak, oczywiście plastikowa podłoga w Cab dwa, a więc jakby utrzymanie w czystości dużo prostsze, chociaż Qeridoo możemy sobie dorzucić taką oto i fajną wykładzinkę i też nie ma tragedii. W Wike'u plastikowa podłoga pod spodem, czyli tak jak kiedyś, w poprzedniej generacji, plus dołożona gumowa wykładzina. Super sprawa. E, jeśli chodzi o siedziska, różnica jest taka, że Wike zrobił taką fajną ławeczkę i tutaj dzieciom jest mega wygodnie. Zresztą bardzo mięciutki materiał, wszystko jest bardzo, e, bardzo miłe w dotyku. E, Jeśli chodzi o Cab dwa, no to wyróżnia się on tym, że ma pochył. Regulacja pochyłu, e, oparcia. E, Kolejna różnica to są szyby. E, Niestety w Thulu nic nie zrobimy. Tutaj nic nie mamy do odpięcia. Jest tak jak widzimy, bez zmian. Jeśli chodzi o Qeridoo Kidgoo, ten element możemy sobie odpiąć, to jest montowany na rzepę. Poprawia się cyrkulacja powietrza w środku. No a jeśli chodzi o, o Wike'a, to jest już totalnie bajera, bo odpinamy całe szyby, zostaje fajna, e, fajna moskitiera. Super sprawa. E, jeśli chodzi generalnie o te przyczepki, to te dwie e, są po liftingu, czyli po liftingu jest e, THULE, po liftingu jest Qeridoo. Jeśli chodzi o Wike'a, to to już jest nowa konstrukcja.
Wait, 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 a może byśmy wspomnieli o podobieństwach?
A słusznie. Są też czymś podobne. Pierwsza rzecz to oczywiście to, że te wszystkie przyczepki są podwójne. Druga rzecz to, że są mega przestronne. Generalnie są przyczepki, które możemy używać od drugiego roku życia w górę, tak naprawdę do szóstego roku życia na spokojnie. Kolejna rzecz, ogromne bagażniki, ogromna przestrzeń bagażowa, więc wyprawowo bardzo dobre, bardzo dobre egzemplarze. No i ostatnia rzecz, czyli amortyzacja. Te przyczepki wszystkie już są amortyzowane. No, THULE wyróżnia się tym, że ta amortyzacja jeszcze ma swoją regulację, ale generalnie co do zasady istotne jest to, żeby, regula- żeby zawieszenie było amortyzowane i te wszystkie przyczepki, wszystkie te trzy przyczepki to mają.
Jeśli chcecie zobaczyć te przyczepki na żywo, oczywiście zapraszamy Was do naszego showroomu, który mieści się na warszawskim Powiślu. Tam będziecie mogli się do nich przymierzyć, podotykać, porównać i podjąć decyzję na miejscu.
My, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i bądźcie na bieżąco.
Dokładnie tak. Trzymajcie się, na razie, cześć.